Dzień dobry. Witam wszystkich w kolejnym podcaście na Obudźcie się. Witam przede wszystkim Świadków Jehowy, którzy odważyli się, aby odtworzyć ten film. Musicie wiedzieć, moi mili, że gdybyście zapytali starszych bądź niewolnika, kim jestem, to dowiecie się, że podłym odstępcą, który posługuje się półprawdami, manipuluje, wyrywa zdania z kontekstu, żeby wprowadzić was w błąd, żeby was zwieść, wyprowadzić na manowce. Tyle z teorii. Natomiast gdybyście zapytali starszych, niewolnika, kim oni są, kim jest ciało kierownicze, to ci, którzy dbają o waszą pomyślność duchową, którzy nie posługują się półprawdami, nie manipulują, są szczerzy, pokorni, a jak wiemy, Jehowa posługuje się ludźmi pokornymi, prawda? Takimi, którzy może potrafią przyznać się do błędu? No, moim zdaniem takich ludzi Bóg wybiera. I chciałem wam teraz przedstawić materiał, który być może kiedyś obił się o wasze uszy. Mowa tutaj o zapowiedziach dotyczących 1975 roku. Jeśli jesteście osobami, które urodziły się dużo wcześniej niż w roku 1975, to być może pamiętacie literaturę, jaka ukazywała się w tamtym czasie. Natomiast jeśli jesteście świadkami Jehowy, którzy urodzili się na przykład w tym roku lub później, a więc ochrzczonymi świadkami staliście się w latach 80., 90., to być może nigdy tego materiału jakoś bardzo nie zgłębialiście. Być może słyszeliście pogłoski od ludzi, że prorokowaliście jako świadkowie, że w 1975 nadejdzie koniec świata. Oczywiście mózg działa tak, że niewygodne informacje stara się bagatelizować lub jakoś sobie tłumaczyć, że to przecież nie może być prawda. Przecież ciało kierownicze, niewolnik, nie jest fałszywym prorokiem. No bo gdyby coś zapowiadał, a to by się nie spełniło, no to tym fałszywym prorokiem by był, prawda? Więc jak jest? Z jednej strony ci, którzy nie są wam przychylni, mówią, że niewolnik owszem, prorokował, że w 1975 będzie koniec świata. Niewolnik zaś mówi dokładnie co innego. Aby się przekonać, kto mówi prawdę, Nie zakładając z góry, że ktoś musi kłamać bądź mówić prawdę, to trzeba przyjrzeć się faktom. Zaczniemy od tego, jak tę sprawę na dzień dzisiejszy komentuje właśnie Ciało Kierownicze Świadków Jehowy. Kiedy byłem na zgromadzeniu w 2018 roku, nadal jako świadek Jehowy, ale już mający wątpliwości, to pojawił się materiał mówiący właśnie o tym 1975. Pojawił się on na zgromadzeniu dlatego, że tak zwani podli odstępcy podnosili głos w tej sprawie i pokazywali świadkom Jehowy i starszym, i były oto komitety, że niewolnik kłamał w tej kwestii i kłamie, że prawdą jest, iż w tych latach ogłaszano, iż nadejdzie Armagedon. Ja, kiedy zobaczyłem ten filmik, znając materiały z tamtych lat, kolana mi się ugięły. Nie potrafiłem zrozumieć, jak można dopuścić się aż takiej manipulacji. Na razie być może nie wiecie, o czym mówię, więc w pierwszej kolejności przedstawię wam właśnie fragment tego filmu i zobaczmy, jaką narrację przedstawia ciało kierownicze i w co każe wierzyć świadkom Jehowy w tym temacie. Zobaczmy. Link do całego filmu znajdziecie w opisie pod tym podcastem. Zapraszam.
Niektórzy sądzili wtedy, że koniec tego systemu rzeczy nastąpi w określonym czasie. Niektórzy postanowili nawet sprzedać domy i zrezygnować z pracy. Muszę przyznać, że sam z radością przyjąłbym koniec tego starego systemu, ale coś mi nie pasowało. Na zebraniach i podczas studium osobistego napotykałem przypomnienia o słowach Jezusa, że nikt nie zna dnia ani godziny. Służyłem Jehowie nie ze względu na jakąś datę. Gdy ten rok minął, większość osób, które rozwinęły niewłaściwe oczekiwania, wprowadziło niezbędne zmiany i pozostało w zborze. Nie uciekliśmy i się nie poddaliśmy. Ufaliśmy Jehowie.
Tak więc to jest stanowisko ciała kierowniczego i to macie, kochani świadkowie, myśleć na temat lat 70., jakie wtedy były nastroje i co się działo. Ja postaram się nie ironizować jakoś mocno, żeby was nie odstraszyć, ale uwierzcie, że jest mi bardzo trudno.
Powiedzmy najpierw sobie o tym, co padło w tym filmie i skonfrontujmy te słowa z faktami. Padły tam słowa, cytuję, niektórzy postanowili nawet sprzedać domy i zrezygnować z pracy. Tak? Przedstawiono to w taki sposób, jakby to była jakaś ekstrema, jakby ludzie naprawdę zwariowali i jakby to nie było propagowane, jakby to nie było pochwalane, jakby to był jakiś margines. Jakie są fakty? Zobaczcie, co napisano w jednej ze służb Królestwa właśnie w tym temacie. To jest oryginał, który teraz widzicie na ekranach, a ja wam przeczytam polskie tłumaczenie. Posłuchajcie. Tak, od lata 1973 co miesiąc przybywa pionierów. Obecnie w Stanach Zjednoczonych jest 20 394 pionierów stałych i specjalnych, co stanowi najwyższy wynik w historii. To o 5190 więcej niż w lutym 73. Wzrost o 34%. Czy to nie rozgrzewa naszych serc? Słysząc doniesienia o braciach, którzy sprzedali swoje domy i majątek i planowali spędzić resztę swoich dni w starym systemie, pełniąc służbę pionierską. Z pewnością, co jest to pochopna decyzja? Z pewnością jest to świetny sposób na spędzenie krótkiego czasu pozostałego do końca niegodziwego świata. Co wy na to? Jakbyście chcieli sobie w głowie zrobić taką tabelkę, kto kłamie, a kto mówi prawdę, po jednej stronie dać podłych odstępców i ciało kierownicze, to możecie sobie wpisywać tam jakieś kreseczki, żeby potem to podsumować. A więc te informacje musimy uznać wprost jako jawne kłamstwo, które przedstawia wam się w tym filmie. Niejako kłamie się wam w żywe oczy. Następny fragment w tym filmie mówił, ten człowiek, tak, pokazany ten brat jako taki zrównoważony i ogarnięty. Na zebraniach słyszałem przypomnienia, że nikt nie zna dnia ani godziny. Okej, więc przedstawiono, że niewolnik niejako hamował zapędy tych ludzi, którzy mieli wygórowane oczekiwania co do tego czasu. Ciągle powtarzano rzekomo słowa Chrystusa, że nikt nie zna dnia ani godziny. Sprawdźmy, jak było naprawdę. W Strażnicy z 1968 roku, link macie w komentarzu, wydanie angielskie, ja to przetłumaczyłem na polski. W akapicie 35 w artykule Dlaczego nie możecie się doczekać roku 1975, rzeczywiście nie było nastroju wyczekiwania, co w tym czasie? Napisano: Jedno jest całkowicie pewne. Chronologia biblijna wzmocniona spełnionymi proroctwami biblijnymi wskazuje, że wkrótce upłynie 6000 lat istnienia człowieka, tak w ciągu tego pokolenia. Nie czas zatem na obojętność i samozadowolenie. I teraz uwaga. To nie jest czas na zabawę słowami Jezusa, że o dniu owym i godzinie nie wie nikt, ani aniołowie niebios, ani Syn, tylko sam Ojciec. Wręcz przeciwnie, jest to czas, w którym należy być w pełni świadomym, że koniec tego systemu rzeczy szybko zbliża się do gwałtownego końca. Nie dajcie się zwieść, wystarczy, że sam Ojciec zna dzień i godzinę. Więc z jednej strony niby przypominano słowa Jezusa, co powiedziano w filmie, a tak naprawdę co robiono? Tym, którzy mieli takie podejście do tej sprawy. Nie patrzmy na daty. Nie służmy ze względu na rok. Nie bawmy się w przewidywanie, kiedy to będzie, bo Jezus powiedział, że nikt nie zna dnia ani godziny. To takich ludzi niejako rugano za taką postawę, że są jacyś opieszali, nie do końca wierzą w to wszystko. W filmie obrócono rzeczywistość o 180 stopni i mamy to już drugie kłamstwo w tak krótkim wycinku filmu. Znowu patrzą wam w oczy i mówią, że było inaczej niż naprawdę było. Żeby wam pokazać teraz, w jak perfidny sposób takich właśnie rozsądnych świadków Jehowy w tamtym czasie wręcz obrażano, posłuchajcie fragmentu ze zgromadzenia w Berlinie, w którym nadzorca obwodu tak powiedział o tych osobach, które były rozsądne i sam przedstawił swoje stanowisko dotyczące 1975 roku.
Auf einmal beginnen einige doch zu zweifeln. Ja? Und als ich kürzlich einmal mit einigen jungen Brüdern darüber sprach, da sagte der eine zu mir, ach, weißt du, Bruder Franke, ich weiß nicht, ob man das so deutlich sagen kann, wie du das sagst. Denn stell dir mal vor, die alte Schwester jetzt sowieso, die geht jetzt nur von Haus zu Haus und die wird es nicht so ausdrücken, wie du das sagst, und wird jetzt nun mit 75, 75, 75 und was das jetzt nun unter Umständen für die Organisation für eine Schmach bringen könnte. Ach so, sag ich, du traust dich also nicht, neben diese einfache Schwester zu stellen. Du glaubst, du würdest das viel intelligenter machen. Und sagst es besser, ich warte mal. Die haben sich schon mal blamiert. Da habe ich ihm gesagt, weißt du, wenn es ums Blamieren geht, dann blamiere ich mich mit der Organisation.
Ich will nicht allein abseits stehen.
Czyli co? Ten człowiek, którego przedstawiono w filmie jako tego rozsądnego, którego dzisiaj próbuje się pokazywać jako dobry przykład, wtedy dostawałby po uszach. Jak to tak może być? Jak nie wierzysz niewolnikowi wiernemu i roztropnemu? Przecież to z kanału łączności wypływają te informacje, przecież bracia sobie sami tego nie wymyślili, prawda? I wyobraź sobie, że nie jesteś świadkiem Jehowy wtedy, a tak w ogóle to już mamy kolejne kłamstwo w tym krótkim filmie, który przedstawiłem wam. Wyobraź sobie, że nie jesteś świadkiem Jehowy, ale jesteś osobą, która studiuje ze świadkami Jehowy. Minął rok 75, nic się nie wydarzyło, sprawę zamieciono pod dywan, winę zaczęto zrzucać na tych braci, którzy do ciebie przychodzili i mówili: postaraj się trochę. Za kilka lat skończy się 6000 lat, kiedy człowiek powstał i przejdziemy do nowego milenium i będzie panował Chrystus, będzie Armagedon. I na tych ludzi, którzy ciebie, że tak powiem, zwerbowali w tamtym czasie do organizacji lub próbowali zwerbować, zrzucono winę, ponieważ rzekomo mieli wygórowane oczekiwania dotyczące tego roku. Zacznijmy może mówić wprost. Czy to nie jest perfidne? I wyobraź sobie, że jesteś człowiekiem, który wcześniej, zanim świadkowie do niego zapukali, darzył szacunkiem Słowo Boże. Podczas studium analizowałeś Księgę Powtórzonego Prawa. W tej księdze w 18 rozdziale, a wersecie 20 do 22 możesz przeczytać. Jednakże prorok ośmielający się mówić w moim imieniu słowo, którego mu nie nakazałem mówić, lub mówiący w imieniu innych bogów, ów prorok umrze. A jeśli powiesz w swym sercu, skąd będziemy wiedzieć, którego słowa nie mówił Jehowa? To gdy prorok mówił w imieniu Jehowy i słowo to się nie sprawdzi ani nie spełni, jest to słowo, którego nie mówił Jehowa. Prorok mówił je z zuchwalstwa. Nie wolno ci się go ulęknąć. Czy w świetle tych słów, gdybyś po 1975 roku doszedł do wniosku, że nie będziesz szedł za świadkami Jehowy, a bardziej dokładnie nie będziesz szedł za niewolnikiem, który zapowiada fałszywe proroctwa, to czy w myśl tych słów, które przeczytaliśmy, rzeczywiście w myśl Słowa Bożego, postąpiłbyś źle? Można byłoby o tobie powiedzieć, że odpadłeś z biegu po życie? A co, odwróciłeś się od Boga, który mówi prawdę, od Chrystusa, który powiedział, że ani aniołowie nie wiedzą, ani On, tylko Ojciec w niebie, kiedy to się stanie? Od kogo byś się odwrócił?
Może w myśl tego wersetu i generalnie całej Biblii postąpiłbyś właściwie, nie podążając za ludźmi, którzy uczą fałszywych nauk. Teraz pokażę Ci, drogi świadku, jeszcze kilka krótkich fragmentów, które nie pozostawiają suchej nitki na ciele kierowniczym i na niewolniku w tym temacie. Posłuchaj jednego z fragmentów Strażnicy. A dziś, gdy do końca 6000 lat dziejów ludzkich pozostało już tylko 5 lat z okładem, czyli z hakiem, i gdy wszystkie proroctwa świadczą, że dumne chrześcijaństwo wkrótce zachwieje się w posadach, czy ogień gorliwości nie pobudza nas do tego, by obejść swój teren siedmiokrotnie albo jeszcze częściej? Czas jest krótki, a dobra nowina musi rozbrzmiewać. Nie sugerowano daty? W 1970 roku, jak mówiono, że jeszcze 5 lat zostało? Kolejny przykład. Naśladujmy więc raczej ten dobry przykład miłości do Jehowy, prawdziwego wielbienia, a nie bądźmy zbyt przywiązani do domów, posad i dóbr materialnych. Nie zżywajmy się nadmiernie z tym, co stary system będzie mógł oferować jeszcze tylko przez kilka lat. Mało? Okej. Co będzie z tymi ludźmi za kilka krótkich lat? Czy w ogóle wtedy będą? Znikną wówczas wszelkie ślady po starym systemie rzeczy, a nad ziemią i jej sprawami pełną kontrolę obejmie Królestwo Boże. Niewystarczające? Pamiętajmy, że nie tylko Biblia, ale i przywódcy świata poświadczają, iż żyjemy w bardzo poważnych czasach. Parę lat, jakie pozostały bieżącemu pokoleniu, to nie za wiele na udowodnienie Jehowie, że naprawdę pragniemy podobać się Jemu, aby następnie otrzymać z Jego rąk przywilej życia w nowym porządku rzeczy. To nie jest jednoznaczne? Może to. Wydarzenia dziejące się na świecie w ramach spełnienia proroctwa biblijnego wskazują niezawodnie, że zaledwie kilka lat pozostało jeszcze teraźniejszemu, niegodziwemu porządkowi rzeczy. I przykładów jeszcze mógłbym mnożyć, ale uważam, że sceptyka, jeśli nadal nim jesteś, nie przekonują żadne argumenty. Reasumując cały ten materiał, kochany świadku, kochani świadkowie, zadajcie sobie pytanie, za kim podążacie. Uczciwie odpowiedzcie sobie na pytanie, kto w całym tym materiale, jaki wam przedstawiłem, dopuszczał się manipulacji. Kto was okłamywał?
Być może z tyłu głowy rodzi się u was jeszcze jedno pytanie albo taka myśl, że przecież niewolnik niejednokrotnie mówił, że nie jest prorokiem. Więc nie można go określić mianem fałszywego proroka. To, że mieli oczekiwania się nie spełniły, to trudno, bo w końcu przecież są niedoskonali. No ale i co, i to jest usprawiedliwienie? Ciekawe, co? Bo wtedy, kiedy właśnie niewolnik skłamał, coś nie wyszło, to zwala to na swoją niedoskonałość i na to, że nie jest natchniony i nie jest prorokiem. Jednak kiedy ogłasza ci nowe światło i mówi, że masz od teraz wierzyć tak, jak my mówimy, bo jeśli pozostaniesz przy starym świetle, to może i komitet sądowniczy cię spotka. Wówczas członek ciała kierowniczego, myślący, że chyba ma przed sobą idiotów, posługuje się tym wersetem, aby przymusić innych do posłuszeństwa wobec siebie. Jest to wypowiedź nowego członka ciała kierowniczego z ostatniego broadcastingu. Posłuchaj.
I chociaż to bardzo ciekawe, jak nasze zrozumienie się pogłębia, to tak naprawdę porusza nas, dlaczego tak się dzieje. Otwórzmy proszę Księgę Amosa na 3. rozdziale. Zwróćmy uwagę na werset 7. W rzeczywistości wszechwładny Pan Jehowa nic nie uczyni, dopóki nie wyjawi swego zamiaru swoim sługom prorokom. Czy to nie świadczy o tym, że Jehowa nam ufa?
Pozostawię to bez komentarza. Z całym szacunkiem dla was słuchaczy, ale nie chcę mi się już produkować w tym temacie. Na końcu, kochani świadkowie Jehowy, być może macie pustkę w głowie, być może jesteście sfrustrowani tym, co usłyszeliście. Być może fakty mocno w was uderzyły. Mając w pamięci te wszystkie fragmenty ze Strażnicy, informacje, które wam przedstawiłem, mając to wszystko w pamięci, jeszcze raz na końcu posłuchajcie, za jak naiwnych ma was niewolnik, tłumacząc się tym propagandowym filmem. Dzięki za wysłuchanie, dziękuję patronom za wsparcie.
Niektórzy sądzili wtedy, że koniec tego systemu rzeczy nastąpi w określonym czasie. Niektórzy postanowili nawet sprzedać domy i zrezygnować z pracy. Muszę przyznać, że sam z radością przyjąłbym koniec tego starego systemu, ale coś mi nie pasowało. Na zebraniach i podczas studium osobistego napotykałem przypomnienia o słowach Jezusa, że nikt nie zna dnia ani godziny. Służyłem Jehowie nie ze względu na jakąś datę.
Gdy ten rok minął, większość osób, które rozwinęły niewłaściwe oczekiwania, wprowadziło niezbędne zmiany i pozostało w zborze. Nie uciekliśmy i się nie poddaliśmy. Ufaliśmy Jehowie.